Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj niedzielę, 18 dzień kwietnia. Tak jak wam mówiłam w ostatnim vlogu, następny będzie dopiero w niedzielę. No i jest, słuchajcie, jestem. Ostatnio pojawiały się filmy tematyczne, dlatego że po prostu nie miałam czasu, żeby nagrywać dla was vlogi. Dzisiaj, słuchajcie, przepiękna pogoda, świeci piękne słońce, jest błękitne niebo. Co prawda w cieniu jest tylko 8 stopni, ale jest naprawdę ciepło. Ja tutaj w cieniu właśnie stoję, mam co prawda długi rękaw, ale taki dosyć cienki, jest mi ciepło. Jakiś tam delikatny wiaterek wieje, ale ogólnie to świeci piękne słońce. Zaraz wam pokażę. O, widzicie, jakie słońce świeci? Muszę tutaj w cieniu stać, żeby cokolwiek widzieć. Ogólnie ostatnio właśnie taka pogoda jest, czyli taka typowa wiosna, normalnie świetnie. Co prawda jeszcze wieczory są chłodne, noce są zimne, bo rano jak idę do pracy, to są jeszcze, słuchajcie, przymrozki. No ale wiadomo, jest kwiecień, więc trochę zimy, jak to się mówi, trochę lata. Dzisiaj, słuchajcie, jest idealna pogoda na to, żeby iść na spacer i pewnie byśmy poszli. No ale dzisiaj niestety na to nie ma czasu, bo Jarek idzie do pracy, a ja dzisiaj mam zadanie do zrobienia. Będę coś robić, co myślę, że zajmie mi sporo czasu. O tym się dowiecie za chwilę, co będę robić, ale słuchajcie, już się nie mogę doczekać i bardzo się cieszę. I tak sobie właśnie myślałam, że skoro już pogoda ostatnio jest taka, jaka jest, czyli jest taka prawdziwa wiosna, to trzeba by było się wziąć za ogród w końcu, wiecie. Chwasty powyrywać i przygotować ogród do tego, że będziemy tu spędzać coraz więcej czasu. Póki co wyjęliśmy już stolik, także za chwilę będę go czyścić i już będzie tutaj stał stolik, będzie można sobie usiąść. Krzesła, jak wiecie, są, tylko trochę obsrane przez ptaki. I teraz właśnie, jeżeli chodzi o ptaki, słuchajcie, to tam u góry, gdzie mieszka sąsiad, o, właśnie wyleciał, jak się przestraszyłam. To była taka kratka. O Jezu, następny. A się przestraszyłam. Taka kratka. I ta kratka się trochę połamała. I ostatnio Jarek zauważył, że tam właśnie ptaki mieszkają. No i niestety tutaj, wiecie, się załatwiają i to krzesło, zaraz wam pokażę, no to niestety widać, że wiecie, tam te ptaki się załatwiają. Także się trochę w tym roku obawiamy o ten stół, że on będzie po prostu ciągle obsrany, no i tyle, co mam więcej mówić, no. I właśnie dwa ptaki stamtąd wyleciały, się przestraszyłam. O, jeszcze jeden tam jest. Słuchajcie, byłam w piątek odebrać okulary. Były w końcu, czekały na mnie. Tak się zastanawiałam, czy zadzwonią do mnie i powiedzą, że nie ma ich. Chociaż ostatnio jak ich nie było, to ja i tak poszłam i się nikt do mnie nie dzwonił, więc wiecie, tak się trochę obawiałam, że może znowu, ale nie, tym razem już były. Odebrałam, szybko poszło, tylko wiecie, tam przymierzenie, czy wszystko ok i tak dalej. Bardzo mi się podobają.
I zaraz Wam je pokażę. O, tutaj u góry właśnie mieszkają ptaszki. Tak się prezentują moje nowe okulary. Powiem Wam, że naprawdę mi się podobają. Są troszkę większe niż te, które miałam poprzednio. I tutaj są bardziej zakończone w taki kształt koci, można powiedzieć. Ale naprawdę są świetne i słuchajcie, w końcu wszystko widzę bez problemu, także super. Są ogólnie czarne te okulary, ale w środku mają takie kwiatki, zaraz Wam je pokażę. I a propos, słuchajcie, tych ptaszków, to my to odkryliśmy już jakiś czas temu. Właściwie to Jarek wyszedł tutaj na ogród i zobaczył tutaj przed kuchnią pełno tej wełny takiej, wiecie, która jest tam w środku, w budynku i zastanawiał się, skąd ta wełna się tu wzięła. No i spojrzał na górę, patrzy, a tam ptaszki sobie mieszkają, także takich lokatorów mamy. A tutaj właśnie chciałam Wam pokazać, wyjęliśmy już stół. Ten nasz, który co roku tutaj stoi, nie wiem, czy pamiętacie. No i krzesła, te, które Wam kiedyś pokazywałam, zdobyczne. No i jak widzicie, obsrane, no. Będzie trzeba wyczyścić. Zaraz to wyczyszczę i będzie można już sobie tutaj siedzieć i spędzać czas. Akurat nie dzisiaj, bo dzisiaj, tak jak mówię, będę miała dużo pracy w domu. Ale o tym za chwilę. Wyczyściłam, słuchajcie, stół i krzesła, jak widać już stoją na właściwym miejscu. Krzesła są wsadzone jedno w drugie, no bo cztery nam niepotrzebne, a w komórce tam w tym naszym schowku w ogrodzie się już nie zmieszczą, a tam już jest za dużo rzeczy. Co prawda krzesła jeszcze mogę bardziej je wyczyścić, tylko muszę więcej czasu na to poświęcić, ale stwierdziłam, że to już nie dzisiaj, bo tak jak Wam mówiłam, dzisiaj czeka mnie co innego do roboty, o czym Wam powiem za chwilę, ale powiem Wam, że przez tą chwilę nie wiem skąd, ale chmury tutaj się pojawiły i to słońce zachodzi. Teraz zaszło słoneczko trochę, ale i tak jest ciepło, także myślę, że teraz będziemy coraz częściej, znaczy będziemy, ja będę coraz częściej nagrywać vlogi na ogrodzie, tak jak to było wcześniej, bo naprawdę jest, słuchajcie, przyjemnie tutaj. Chciałam Wam powiedzieć, że jakiś czas temu, to chyba było 3 tygodnie temu, zrobiłam sobie po raz pierwszy zabieg laminowania rzęs. Sama, standardowo. Jak wiecie, ja no nie bardzo chodzę do kosmetyczki, wolę takie właśnie urodowe rzeczy, zabiegi i wszystko inne robić sobie sama. Chociaż wiadomo, że nie powinno się i zawsze jest mowa, nie róbcie tego w domu, idźcie do salonu kosmetycznego, ale ja nie chodzę, ja wolę sama. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o laminowanie rzęs, to ja o tym zabiegu słyszałam już bardzo dawno temu. I widziałam też, wiadomo, zdjęcia, jak wyglądały rzęsy przed, jak wyglądają po, ale szczerze mówiąc, powiem Wam szczerze, że nie znałam jeszcze osoby, która rzeczywiście by to robiła. I nie do końca wierzyłam w to, że tak rzeczywiście jest, że to jest taki efekt. Dlatego jakoś bardzo w to nie brnęłam, nie skupiałam się na tym. Natomiast jakiś czas temu moja szwagierka zrobiła sobie ten zabieg. No a moją szwagierkę <laughs> wiadomo, że znam. Wysłała mi zdjęcia i rzeczywiście był taki sam efekt, jak wcześniej widziałam na zdjęciach. Więc już uwierzyłam, że rzeczywiście tak jest i wtedy zaczęłam się wgłębiać w ten temat i stwierdziłam, dobra, spróbuję, czemu by nie. Efekt mi się naprawdę podoba, tym bardziej wiecie, teraz kiedy ja nie maluję się tak naprawdę na co dzień, więc fajnie te rzęsy będą wyglądały.
Zamówiłam sobie zestaw, zrobiłam sobie i jestem naprawdę zadowolona. Efekt jest, myślę, że jak na pierwszy raz nie jest najgorzej, jest bardzo ładnie, mi się podoba. Wiadomo, że im częściej będę to robić, tym nabiorę większej wprawy, to tak samo jak z paznokciami czy z czymkolwiek innym, tak? Zrobiłam też mojej mamie ten zabieg. Moja mama co prawda ma krótsze rzęsy niż ja, ale też wyszło bardzo ładnie. Ja oprócz samego zabiegu robię też hennę, żeby, wiecie, je przyciemnić, chociaż teraz już widzę, że zauważyłam, że no już tej henny, już nie ma tego koloru takiego na moich rzęsach i musiałabym jeszcze raz robić tą hennę. Natomiast efekt, ja już mam to, ten zabieg robiłam 3 tygodnie temu, więc cały czas ten efekt się utrzymuje, cały czas są ładnie, wiecie, podkręcone, wyglądają świetnie. Zalotką nie byłabym w stanie uzyskać takiego efektu. Tym bardziej, że wiecie, ja mam jeszcze długie rzęsy, więc naprawdę bardzo ładnie wygląda. Wiem, że wy może w kamerze, jak ja nagrywam, tego aż tak nie widzicie, ale uwierzcie mi, że efekt naprawdę jest. Może ja wam zbliżę tutaj, ale nie wiem, czy to będzie widać. Nie wiem, czy cokolwiek było widać. Jak nie było widać, to po prostu to wytnę. Zobaczę, jak będę montować. Ale mi się naprawdę ten efekt bardzo podoba. Ogólnie czytałam, że efekt taki się utrzymuje od 4 do 6 tygodni, także zobaczymy. Ja już mam 3 i jak na razie nie widzę, żeby cokolwiek się z nimi działo, żeby się prostowało czy coś, więc jestem zadowolona. To będzie kolejny zabieg, który będę na pewno wykonywać. A propos, słuchajcie, zabiegów, to paznokcie, tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, zrobiłam. Jeden kolor, taki po prostu zielony, trochę wiosenny już, bo już czuć wiosnę w powietrzu. Miałam Wam pokazać w środku te okulary. O, jak widzicie tutaj są takie granatowe i mają kwiatki. A poza tym całe czarne. Teraz Wam powiem, co będę dzisiaj robić, bo tak jak Wam mówiłam, jestem bardzo szczęśliwa, bardzo się cieszę, słuchajcie, bo spełniło się moje marzenie, o którym tak naprawdę już myślałam od bardzo długiego czasu. Bardzo długo marzyłam o tym, no niestety no, nie mogłam tego mieć, ale teraz okazało się, że jednak mogę, słuchajcie, może część z Was już się domyśla, o co chodzi. Słuchajcie, mam swoją wymarzoną toaletkę. Tak, słuchajcie, bardzo się cieszę, nie macie pojęcia jak bardzo. Dzisiaj właśnie będę wszystko sobie tam układać, porządkować, wiadomo, wszystko muszę wyczyścić, ale naprawdę się, słuchajcie, cieszę, już się nie mogę doczekać, kiedy się za to w końcu zabiorę. I jeżeli chodzi o toaletkę, to tak jak Wam mówiłam, ja już marzyłam od dawna, żeby mieć ją. No niestety tutaj nie miałam miejsca, żeby taką toaletkę mieć. Był pewien, słuchajcie, moment, że był cień szansy, że ta toaletka będzie. W momencie, kiedy zmieniliśmy komodę w sypialni, zmieniliśmy też jej położenie i zwolniło się miejsce po starej komodzie i tam sobie wymyśliłam, że może być moja toaletka. I nawet taki był plan. Ale jak zaczęliśmy szukać, słuchajcie, toaletek, no to okazało się, że no nie ma takich rozmiarów, jakie tam są dopuszczalne, że tak to powiem. No i nawet myślałam, słuchajcie, o biurku, bo tak w zasadzie Wam powiem, że te toaletki wszystkie to no nie bardzo mi się podobają, bo zazwyczaj to są, wiecie, lustro, dwie małe szufladki albo jedna mała szufladka, no i co dalej?
No i ja przynajmniej w taką małą szufladkę się nie zmieszczę. No i potem wymyśliłam sobie, że po prostu biurko kupię, tak? No ale też takiego rozmiaru nie było, były same większe. No i wtedy po prostu ten plan legł w gruzach. Odpuściłam i wtedy kupiłam te takie na kółkach szufladki i miałam taką mobilną toaletkę, która, wiecie, no wystarczała mi, nie mogę powiedzieć, że nie. Trochę małe te szufladki, więc tam, wiecie, trzeba było wszystko dobrze to zorganizować. I na początku rzeczywiście z tą toaletką jeździłam, można tak powiedzieć, do salonu, jak się malowałam. Natomiast już od dłuższego czasu to było po prostu tak, że brałam jakiś pojemnik, wkładałam tam kosmetyki, którymi chcę się pomalować i szłam do łazienki. Ale wiecie, cały czas myślałam o tej toaletce i wiedziałam, że jak kiedykolwiek się przeprowadzimy, będzie większe mieszkanie, to na pewno wrócę do tematu toaletki. I słuchajcie, jakiś czas temu byliśmy u naszych przyjaciół i moja przyjaciółka właśnie ma toaletkę. I ja tak naprawdę, powiem Wam szczerze, tak mi się wydaje, że nigdy nie miałam okazji usiąść przy takiej toaletce i poczuć, wiecie, jak to jest. No a teraz, że moja przyjaciółka ma taką toaletkę, no to nie odmówiłam sobie i wiecie, i usiadłam tam. Słuchajcie, no wrażenia super. Naprawdę to uczucie, że wiecie, mogę się tam pomalować, porobić wszystko, co chcę. No to było niesamowite i stwierdziłam, nie, no ja muszę wrócić do tego pomysłu. I jak wróciliśmy do domu, to zaczęłam myśleć znowu i znalazłam miejsce, gdzie taka toaletka mogłaby stanąć. Tylko oczywiście też wymiary, wymiary to było najważniejsze. No i najpierw sama sobie <clears throat> pomyślałam, jak to zrobić i tak dalej. Potem powiedziałam o tym Jarkowi i tak naprawdę, słuchajcie, poszło bardzo szybko. Jak powiedziałam Jarkowi, Jarek tam wszystko wymierzył, zaczął szukać, znalazł, kupił. Przyszło w piątek, tak, w piątek mi już złożył toaletkę. No i dzisiaj właśnie, wczoraj nie miałam czasu, więc dzisiaj będę wszystko tam układać, także się bardzo cieszę. Dzisiaj Wam jeszcze nic nie pokażę, bo chciałabym, żeby to już było skończone. I tak się w ogóle zastanawiam, czy nie nagrać osobnego filmu na temat tej toaletki i Wam wszystko na spokojnie pokazać. Oczywiście we vlogu pewnie też Wam coś pokażę, ale tak myślę o filmie, bo w sumie już dwa filmy odnośnie toaletki, dwa chyba, albo nawet już trzy, nie pamiętam, nagrałam. Tylko że wtedy to była pierwsza toaletka, to była, szuflady były w łazience, a druga to ta właśnie mobilna i chyba mobilną dwa razy nagrałam, o ile dobrze pamiętam, albo raz. Nie pamiętam już, w każdym bądź razie teraz by była po prostu trzecia, już taka prawdziwa toaletka. I wczoraj, słuchajcie, z tego względu byłam z mamą na zakupach w sklepie BM po raz drugi. No słuchajcie, uwielbiam ten sklep, olbrzymi sklep, wszystko tam jest. Właśnie kupowałam tam parę rzeczy do nowej toaletki i myślałam sobie, żeby nagrać Wam haul zakupowy, ale tak naprawdę no wczoraj nie miałam czasu, bo wróciliśmy wieczorem do domu. Dzisiaj też no stwierdziłam, że no nie dam rady tego nagrać, bo tutaj nagrywam vloga. No a potem już chcę się zabrać za, wiecie, organizowanie tej toaletki, bo też nie chcę dzisiaj iść późno spać, bo jutro do pracy. Więc stwierdziłam, że tym razem haulu nie będzie. Zresztą haul zakupowy pojawi się, słuchajcie, w środę, ten, o którym Wam wspominałam w ostatnim vlogu. I tam też będą zakupy z BM, ale z tego pierwszego razu jak byłam.
No i stwierdziłam, że jeżeli nagram już Wam film osobno odnośnie toaletki, to wtedy Wam pokażę po prostu też taki haul zakupowy, co kupiłam do niej. Także słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolona. Ja w ogóle, słuchajcie, uważam, że marzenia powinno się spełniać. I te duże, i te małe. Wiadomo, że czasem trzeba poświęcić trochę więcej czasu na to, żeby spełnić jakieś marzenie, ale marzenia są po to, żeby je spełniać. Jak wiecie, ja kiedyś marzyłam o frezarce takiej, wiecie, większej niż miałam, bo ja miałam taki pisak jakby. Marzyłam o takiej frezarce już profesjonalnej, że tak to powiem. I wiem, że to nie jest jakieś może duże marzenie, ale ja po prostu o tym marzyłam. I zastanawiałam się, żeby kupić sobie i myślałam o tym. I jak wiecie, dostałam na święta Bożego Narodzenia. No a teraz mam, słuchajcie, toaletkę. I bardzo się z tego powodu cieszę. A jeszcze chciałam Wam powiedzieć śmieszną sytuację. No teraz to jest śmieszne, ale powiem Wam szczerze, że wtedy wcale nie było śmieszne. Przynajmniej na początku. Jak byliśmy za pierwszym razem w BM, była moja mama, ja, moja przyjaciółka i córka. No i wiecie, robimy zakupy, tam chodzimy. My z mamą w ogóle pierwszy raz w tym sklepie. Każda z nas coś tam sobie kupiła. No i poszliśmy już na koniec na ten dział ogrodowy, na tą część ogrodową. No i wracając stamtąd, my z mamą weszliśmy już do środka, a moja przyjaciółka ze swoją córką zostały jeszcze na tej części ogrodowej. No i tam czekamy, czekamy na nie, czekamy, czekamy, no one nie wychodzą. No jak się potem okazało, one już są przy kasie, no więc my idziemy do kasy. No patrzymy, ale ich nie ma, nie? No i wyszłyśmy, zrobiłyśmy te zakupy, moja mama już wyszła, ja jeszcze tam pakowałam i nagle, słuchajcie, zorientowałam się, że nie mam portfela. A ja miałam małą torebkę, no i reklamówkę z zakupami i jeszcze jedną rzecz, tak wiecie, pod pachą. No i zorientowałam się, że nie mam tego portfela. Przerażona już patrzę na tą kasę, no tam jej nie ma. Ta kasjerka już obsługuje kolejnego klienta, pod kasą też jej nie ma, nigdzie wokoło kasy nie ma tego portfela. Ja już, wiecie, przerażona, zestresowana, gdzie jest mój portfel? Patrzę, mamy nie ma. Mówię, jedyna szansa, że moja mama go wzięła. No i ja zaczęłam tam grzebać w tej torebce. No nie ma tego portfela. Wyleciałam z tego sklepu, słuchajcie, przerażona. Po prostu byście musieli widzieć, jak ja wyleciałam z tego sklepu. Leciałam przez ten korytarz, tam przez ten, wiecie, do drzwi. Tutaj siatka, tutaj pod pachą ten, wiecie, to coś, co kupiłam, mi się nie zmieściło do siatki. Zobaczycie w haulu zakupowym. I wylatuję taka przerażona, mamy nigdzie nie ma, mówię, gdzie jest mama? A okazało się, że mama wyszła innym wejściem. Wiecie, mama sobie spokojnie wychodzi z uśmiechem na twarzy. Ja do niej lecę, słuchajcie, byście widzieli, jak ja leciałam, po prostu to był taki cyrk. I mówię do mamy, nie mam portfela, nie mam portfela, moja mama. Słuchajcie, ja nie mogę, ja nawet teraz się z tego śmieję. Mama mówi, jak to nie masz, poszukaj na spokojnie. No i zaczęłam szukać, w torebce nie ma. Słuchajcie, patrzę, a on w siatce był. Ja go po prostu wrzuciłam do siatki.
A nie. I on się tam schował między zakupami. Słuchajcie, po prostu tak się śmiałyśmy z tego. Moja mama najbardziej się śmiała z tego, jak ja biegłam do niej, bo ja po prostu tak śmiesznie biegłam. Ale powiem wam szczerze, że ja naprawdę byłam przerażona wtedy. Teraz, tak jak widzicie, ja się z tego śmieję, bo to było śmiesznie. Ja wiem, że ja śmiesznie wyglądałam biegnąc. I to jeszcze, wiecie, tak biegłam dookoła. Ale wtedy byłam naprawdę przerażona, bo powiem wam szczerze, mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło zgubić portfel. Zawsze, jeżeli chodzi o portfel, klucze i telefon, to ja tego pilnuję, zawsze sprawdzam. Nawet mogę 10 razy sprawdzić, żeby tylko mieć pewność, że mam. A także wiecie, a poza tym jeszcze, wiecie, nie zdarzyło też mi się tak, że jak byłam na zakupach, to portfel położyłam na przykład tak, jak czasami widzę, że właśnie ludzie kładą portfel na, wiecie, przy ladzie czy coś, czy na kasie, tam koło kasy i tam pakują zakupy, no nigdy takiego nic mi się nie zdarzyło, zawsze wkładam jednak do tej torebki. Także naprawdę to było chwilowe przerażenie moje, ale naprawdę śmiesznie wyglądałam, jak biegłam i <laughs> potem się z mamą z tego tak śmiałyśmy. Zresztą wiedzieliście, że ja nawet teraz się śmieję. Zresztą cały czas z mamą się śmiejemy z tego. Ale jeszcze była sytuacja taka, słuchajcie, że jak ja wybiegałam z tego sklepu, to drzwi tam były takie automatyczne, <laughs> które się automatycznie otwierają i ja jak stanęłam przy nich, one nie chciały mi się otworzyć do końca, otworzyła się tylko taka szpara. Wiecie, co ja zrobiłam? Wsadziłam ręce pomiędzy te drzwi i zaczęłam je odpychać. Po prostu ja byłam w jakimś po prostu amoku, słuchajcie, naprawdę, ale byłam przerażona wtedy. Ale tak jak mówię, teraz to już jest historia taka, wiecie, bardzo śmieszna jak dla mnie teraz, no i dlatego <laughs> postanowiłam wam ją powiedzieć, ale to był po prostu cyrk. Moja mama to do dzisiaj się śmieje z tego, zresztą ja też. Jak widzicie, słońce przepięknie dalej świeci, nie ma już chmur, o których wam mówiłam. No, nie ma. I naprawdę dzisiaj przepiękna pogoda. W ogóle tak sobie właśnie uświadomiłam, że cały vlog dzisiaj był nagrywany na ogrodzie. Ale jak wiecie, jak jest tak właśnie cieplej i jest już wiosna, lato, to ja zazwyczaj tak nagrywam na ogrodzie bardziej, bo zimą nagrywa się w domu. Widziałam, słuchajcie, że pod ostatnimi filmami tematycznymi, jak i też pod ostatnim vlogiem pojawiły się komentarze. Oczywiście bardzo jest mi miło, że piszecie komentarze i na pewno na nie odpiszę, ale w tym tygodniu po prostu nie miałam na to czasu, także myślę, że jutro odpiszę, bo dzisiaj też nie będę miała czasu, bo za chwilę zabieram się za organizację mojej toaletki. Słuchajcie, naprawdę nie macie pojęcia, jak się cieszę, że moje marzenie się spełniło. I tak jak mówiłam, myślę, że nagram Wam film odnośnie tej toaletki, wtedy Wam tam wszystko opowiem, wszystko pokażę. A teraz będę już kończyć. Myślę, że mam sporo materiału jak na dzisiejszego vloga, więc starczy. Dzięki bardzo, że byliście. Ja już zapraszam Was na kolejny film, który będzie w środę. Będzie to haul zakupowy, tak jak Wam mówiłam. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!